Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Zoo Tycoon 2, luźnej gry Zoo Tycoon 2. To co, następny scenariusz, kampania i scenariusz w zasadzie, jedno i drugie, więc zacznijmy. Przeczytałem mniej więcej wam chyba w poprzednim odcinku, o co chodzi, o co ma chodzić, więc myślę, że każdy ogarnął, każdy wie, a jak nie wie, to niech się cofnie do poprzedniego odcinka i ogarnie, więc tak to wygląda. Zobaczmy sobie właściwie, jaki mamy cel. Dobra. Rozmnażanie zwierząt w niewoli to ważna oznaka nieustannych starań zoo o ocalenie dzikiej przyrody. Główni dobroczyńcy wspierający twoje zoo są bardzo zainteresowani tym tematem i nałożyli ci restrykcje dotyczące liczby zwierząt, które możesz adoptować z innych placówek. Będzie ciężej. Polegają na stworzenie aktywnego programu rozmnażania i adopcji zwierząt, tak abyś mógł zaoferować zwierzęta innym ogrodom zoologicznym. Aby zachęcić zwierzęta do rozmnażania się, musisz spełnić ich wyższe potrzeby. Nie pozwól, by na wybiegach było zbyt tłoczno. Wystaw więcej okazów do adopcji, ale upewnij się, że masz wystarczająco dużo zwierząt, aby móc stworzyć rosnącą i rozwijającą się społeczność. Za każde zwierzę zaadoptowane przez inną placówkę otrzymasz opłatę adopcyjną. Pieniądze zebrane w ten sposób możesz wykorzystać do zapewnienia zwierzętom specjalnego pożywienia, zabawek oraz wygodnych schronień. Co mam teraz spełnić za warunki? Rozmnażaj swoje zwierzęta i udostępnij dodatkowe okazy do adopcji. Powinieneś skierować po jednym zwierzęciu z każdego gatunku do adopcji, zatrzymując w swoim zoo po parze samca i samicy. Dobra, czyli każdy z gatunków zwierząt tutaj obecnych... Raz, dwa, trzy... Nie. Raz, dwa, trzy, cztery. No to powinno być dosyć łatwe. Trzeba po prostu tylko stworzyć odpowiednie im warunki. No, <clears throat> krótko mówiąc, trzeba ogarnąć. Tak jak zwykle to się robi w tych scenariuszach, się ogarnia. Tutaj trzeba zrobić rzecz podobną, ale ja może to ogarnę tak. Najpierw wyrównam w miarę tak teren po ludzku, żeby to jakoś wyglądało. Po prostu łatwiej się buduje na płaskim terenie, wiadomo o co chodzi. Ale nie będę równał całego. Na razie nie będę równał całego, tylko tyle, ile mi potrzeba, bo nie chce mi się w tym momencie. Może nie będzie trzeba nawet całego równać i tylko stracę czas. Więc jak na razie przyrównamy sobie tak część terenu i zobaczymy później, jak to wszystko wyjdzie. Prawda, prawda. Więc najłatwiej i w ogóle ogólnie rzecz biorąc najtaniej będzie póki co po prostu dobudowanie do gotowego ogrodzenia, nie? Wszystkich rzeczy. Czyli tutaj, jak jest to ogrodzenie do zoo, no zresztą ja to zrobiłem już nie raz, nie dwa razy, także wiecie, o co chodzi raczej. Po prostu tak to zrobimy. No oczywiście trzeba też posprzedawać parę rzeczy, bo będą mi tu tylko przeszkadzać. Jak to zrobić dokładnie? No...
Zaraz. Co ja właściwie chcę tu ogarnąć? Bóbr kanadyjski, hipopotam. Gepard, o Jezu, to geparda będzie ciężko. Co tu się najszybciej rozmnaża? Hipopotam, patrzę tutaj tak. Dobra, hipcie najpierw. Najpierw hipcie pójdą na pierwszy rzut. Na pierwszy rzut ognia, co ja chciałem powiedzieć? Na pierwszy rzut pójdą hipcie po prostu. Hipcie mogę zrobić tak. Wypakuję je z miejsca tutaj. Wezmę, które ogrodzenie jest najtańsze. To 50 kosztuje. Dobra, to po kosztach zrobimy. Zrobimy po kosztach, to jest zawsze dobry pomysł. O, tak. I można to zrobić w ten sposób. Skoro to mają być do rozpłodu, to zrobimy w ten sposób. O! Zapłaciłem dosyć mało, a wybieg jest dosyć duży, więc trochę sobie może jednak oddalę, bo to trochę lipa. I jakie one chcą drzewa? One są... Żadnych. To mi się podoba. Podoba mi się takie podejście z waszej strony. Albo wy lubicie takie coś. No, dobra. To zrobimy najpierw tak. One wodę to raczej uwielbiają, więc trzeba będzie jakąś tam wodę tam im dać. Tyle myślę wystarczy, bo więcej to tam powiedzą, że miejsca mają mało. No to trochę lipa jednak. No nie, cofnij. Tak i tak. Po jednym opiekuna trzeba będzie oczywiście tutaj wrzucić gdzieś. Kurde, drogie to, ale już wsadzę, no już niech będzie. Tak, w ten sposób. Dobra. Jest ogrodzenie, więc myślę, że jest ok. Tak na pierwszy rzut. Tak. Jeszcze tylko trochę tutaj tak, wiecie, upiększę. Tak, żeby to jakoś ciekawie wyglądało. A i może trochę im tej wody więcej dam. O. Dobra, no to hipcie są zrobione. A raczej załatwione. Co ja tu jeszcze mam? Koziorożce, bobry, gepardy, to trzeba dosyć duży wybieg im zrobić. Dobra, to się zrobi już teraz, żeby tam później nie kombinować, bo one potrzebują cholernie dużo miejsca. Biegają po prostu, nie? To są zwierzęta, które biegają, więc cholernie dużo miejsca potrzebują. To jest ich największy problem. No ale dobra, postaram się to jakoś ogarnąć. Jakoś może to zrobimy. To oczywiście trzeba wyrównać. Bo nikt nie pomyślał o tym, że jednak na płaskim to się najlepiej buduje. I czego one potrzebują? I jak duży wybieg one potrzebują? Wybiegu potrzebują dosyć takiego sporego, więc będę musiał tutaj pomyśleć nad tym. Zrobimy im taki wybieg? Zaraz. Oddalę sobie jeszcze.
No 2000 to chyba myślę, świat i ludzie, 200, dobra. Ale większego to na pewno nie będą potrzebowały. No z tego co pamiętam, jak miałem te zwierzęta, to one strasznie wymagające były. Więc wolę im zrobić za duży wybieg niż za mały jednak. Bo wiecie, tu muszą być spełnione wszystkie potrzeby, żeby one się rozmnażały. To nie ma tak, że im coś nie odpowiada i będą się płodzić. Nie, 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 nie. To w ten sposób nie działa, także no... Wybieg postawiony, no po prostu luks, wybieg luks, nie? Po prostu super. Luksusowy, apartamentowy wybieg i tak ma być. No tam wiadomo, z parę drzew postawić, żeby się nie czuły jakoś jak nie u siebie. Mają się czuć u siebie, mają się płodzić, mają się mnożyć, tak to ma wyglądać. Kamień to tam z 1, ze 2 postawię. O! I żarcie. No, żarcie to mi się wydaje... W misce nie. Tak postawię. Tak. I tak. I jeszcze tylko do tego. Tak. I wsio. Następne zwierzę jest usatysfakcjonowane. To w sumie mogę zbadać. I w sumie to zbadam. Czemu nie? Te hipcie, co one chciały? Do zabawy? Też to. A, to już jest. To się bada. Najlepiej takie uniwersalne właśnie robić. I teraz jeszcze pomyślmy dalej, jak to zrobić. Czy mi się wydaje, czy to z tej strony jest krótsze? No jest krótsze. Ewidentnie jest krótsze. Co ja jeszcze mam? Mam bobry kanadyjskie. One aż tak wymagające nie są, także tu można trochę już przystopować. Można mniejszy wybieg im dać, bo to są dosyć małe zwierzęta i one w dużym wybiegu to się zgubią. Miałem tego przykład już raz, jakiś chyba... Kiedyś tak chyba było, że zrobiłem im duży wybieg, a one później nie wiedziały co, gdzie, jak i dlaczego. Także po prostu one muszą mieć ograniczony wybieg. Koziorożce chyba muszą mieć taki średni, a tak jak mówię, gepardy muszą mieć fifny, taki no, solidny. Bo inaczej to no dupa, no. No nie rozmnożysz, no nie ma opcji. Więc co one potrzebują? Najpierw bobry, czy najpierw... Dobra, najpierw bobra postawię tutaj. Jednego, drugiego i trzeciego. Nie no, dwa. Trzeci to dopiero będzie. Jak wy tu macie? No to jest dosyć tanie, więc to postawimy. A wybieg będzie... No i świat i ludzie. Tereny podmokłe. O, podoba im się nawet ten teren. Kurde. Dobre zwierzęta dostałem, tylko teraz jeszcze czy one się kąpią? One chyba wodę lubiły. No i nie myliłem się, nie myliłem się. Tylko tak bardziej z... A po co ja to usuwam? No, dobra, trudno. Teraz będzie tak. Powiedzmy, że gdzieś tu. Tu damy płytką. O, i full. Full opcja. Nic nie potrzebują.
Takie zwierzęta to ja lubię. Nie narzekają, powiedzą, demon. Postaw kawał płota, trochę wody, żorcie i git. I no tak ma być, no. Nawet schronienia nie potrzebuję. To są dopiero dobre zwierzęta. No, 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 no. Czekaj. Żarcie to gdzieś tu im dam, picie tutaj. Poczekaj. Tu, o. Git, git. No i bangla, następny wybieg załatwiony i teraz koziorożce. Podejrzewam, że jeszcze 10 tysięcy mi zostanie po zrobieniu całych wybiegów, czyli no połowę kasy dopiero, no nieźle, nieźle. Łatwy ten scenariusz dosyć. Czekaj, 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 czekaj. A tu to się szarpnę, nie mogę? Mogę. O, pojadę sobie, a czemu nie? Mogę, mogę, no to zrobię. Taki wybieg walnę. Jakiś taki droższy się wydawał. Czekaj, jaki to jest? Duży parkan. A nie wiem, czy te koziorożce, one nie mogą czegoś tańszego chcieć? Czy nie wiem w sumie, co one lubią. Dobra, trudno. Wypakujemy, zobaczymy, co one potrzebują. No duży parkan, duży parkan. To i tak, i tak bym musiał to postawić. Chociaż ogrodzenie dla dinozaurów mogę. Znaczy te, pod napięciem, nie dla dinozaurów. A dobra, trudno już. Jak jest, tak jest, niech tak będzie. Woda ze strumienia. Tu. Żorcie tu. To się będzie badać. Strzecha może być. Góry oczywiście im namalować trzeba. Żeby było tak jak trzeba. By the way, dziwnie to strasznie wygląda, ale no trudno. Co ja będę? No i pasuje. Pasuje, pasuje, no. Ewentualnie im trochę tam wzniesień dam. Takich tych. Ale tylko tak wiecie, tak umiarkowanie, żeby nie było. Tu im taką pizgnę górkę. A tak to wsio, wsio. Patrzcie, nawet nie potrzebuję żadnych tych. 10,5 tysiąca mi zostało. Kurde, no, nieźle. Tylko, a, jeszcze ścieżki trzeba zrobić. Dobra, to ścieżki się porobi. Tak, no teraz trochę mi jednak funduszy zabierze. Te ścieżki mi zabiorą funduszy trochę. Ale generalnie z samymi zwierzętami się uwinąłem całkiem w budżecie, więc jest nieźle, dobra. Tak. No. Dokończymy jeszcze to, żeby mieli jak łazić, nie? Opiekunowie, żeby nie narzekali, żeby nie płakali, że o, tragedia i tak dalej. I ja mam tylko chyba to zoo prowadzić, nie? Nic więcej tu nie potrzebuję, one mają się tylko płodzić. Czyli wniosek jest jeden.
Z tego wszystkiego. Ja muszę zostawić tą grę w cholerę, żeby tam te zwierzęta się płodziły i tak dalej. A sam mogę sobie pójść zrobić kawę. O Jezu, co ja zrobiłem? Sam mogę pójść sobie zrobić kawę, usiąść na dupie na przykład przed telewizorem, siedzieć i czekać, aż ten scenariusz sam się wykona. Znaczy, no nie do końca, bo one najpierw ten, ale w jednym momencie wszystkie tam się spłodzą, nie? I o to chodzi. Ty, ale tutaj to jeszcze trzeba wyrównać teren. Co ty sobie w kulki lecisz? Ty, czekaj, czekaj! Moment, o co tu chodzi? Ludzie, co tu się stało? Dobra. Skrzynki na datki? Mogą być, mogą być, mogą być. Zawsze to jakiś zysk. Tylko które? O, te powiedzmy. No i zrobimy tak. Tak, dwie skrzynki starczą. Tu jakieś jeszcze żarcie im trzeba postawić. Bo to wiadomo, wszystko nie na żarte przychodzi do zoo. A tak się jeszcze pizgniemy. I tu. Tak, tak, tak. Tak, żeby mieli gdzie siedzieć, coś zjeść, wiadomo o co chodzi. I coś tam obok trzeba postawić, jaki kibel. Kibel to zawsze. Kibel zawsze w cenie. A powiedzmy, że dwa na start już nie będzie. Może na tym stracę, może nie, ale kible to się raczej przydadzą. Tak. I na razie to by wystarczyło. Postawimy ze dwa, ze trzy takie. Parę ławek. I myślę, będą usatysfakcjonowani. No nie mogą być nieusatysfakcjonowani. Ten scenariusz jest raczej łatwy, więc... Dobra. 5600 zostało. Które zwierzę jest niezadowolone?
Czy ja mam któremuś zwierzęciu pomóc? Przepraszam, bo mogę pomóc.
Ty, te bobry będą ciężkie, ja to pamiętam, pamiętam, o co z nimi chodziło. One były strasznie wpieniające takie do hodowania. Jasna dupa. Może być problem. Ale trudno, no na razie mają ok. Mają, jeszcze wszystko jest tam w normie, można powiedzieć. Ja serio nie mogę im coś dać? Jakiegoś tego schronienia? Nic, nic. Oj, te bobry to będą ciężkie. No mam niby pół gwiazdki, to nie dziwne, ale... Strasznie jakoś tak biednie to wszystko wychodzi. Słup do drapania. Dobra, ale ja jeszcze myślę, zatrudnię sobie opiekunów, żeby samemu nie latać. O, jednego na razie, to wystarczy. Sprzątacz. A, faktycznie śmietników nie postawiłem. Aha, to będzie mój błąd. Muszę gdzieś tu postawić w losowych miejscach. I tu. Jeszcze ścieżka do tego.
O, no i git. Pasuje. Słup do drapania. O, i teraz tak, możemy ustawić tym. Chyba i tym. I tym też. Jak ustawiłem gdzieś źle, to mówić. Nie, dobrze ustawiłem. Tym też dobrze ustawiłem. A hipopotamy to na pewno, bo od nich się to zaczęło. Otwarte, to czemu nie przychodzą nikt? Czekaj, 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 czekaj. Odwiedzający zo 2, dobra, to jednak ktoś wbija. No wbija, wbija, bo widać. I'm just sitting here waiting for something. Mogę coś adoptować? Nie mogę. Ha! Czyli mam zrobić w ten sposób. Demon, możesz te zwierzęta, to możesz. Teraz się tym zajmij, bo nie możesz adoptować innych. No, niezłe, niezłe. Sprytne. Sprytne, sprytne, bardzo sprytne nawet. O ty spryciorzu. Dobra. Tylko się któreś spłodzi i od razu wysyłam tam. Chyba do adopcji trzeba je wysłać, chyba tak. To wiecie, tam od razu. O, no, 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 no. Opiekun, ty latasz, bo tu gówno leży, e. Hopy, od czegoś cię mam chyba, nie? No, ogarniaj. To zatrudnienie sprzątacza może było słabą opcją na ten czas, ale dobra. Co, myślałem, że nie żyje już. To by była tragedia. To co? Ja teraz puszczam po prostu czas do przodu. Niech wszystko się ogarnia. I chyba wracam do was, jak to się wszystko rozmnoży. Scenariusz będzie dosyć krótki, podejrzewam. Chyba że wam po prostu zostawiłem to, co jak budowałem i gadałem tam po prostu tak jakieś pierdoły. Zobaczymy. W każdym razie teraz wystarczy poczekać, aż to się wszystko rozmnoży. Ja już do tego ręki nie muszę przykładać, tylko muszę na koniec scenariusza kliknąć do adopcji, wszystko i tyle. Nie? Ewentualnie jak się z gwiazdki zwiększą, to tam jakieś, nie wiem, może drzewa jakie dodam albo coś, nie wiem. Coś się pomyśli. Także ja wracam do was, jak się coś tam ogarnie. Chwila. No i dokonaliśmy tego, co trzeba było dokonać, czyli po prostu jest po jednym zwierzęciu, teraz urodzonym, nawet nie po jednym, tylko czasami po dwa, bo bobry są 4 teraz, gepardy są 4. No i nieźle, nie? Teraz tylko wystarczy, jeśli dobrze rozumuję, w razie czego jeszcze zapiszę grę, jakbym rozumował źle, zapiszę. Teraz trzeba robić tak. Trzeba. Adopcja. O, tego już nie, ale... Adopcja. Adopcja.
Adopcja. Rank. Dotacja. Zoo uczestniczące w programie adopcji zaoferowało ci nowe zwierzę. Dostarczono je w skrzyni przed twoją bramą główną. Ach, co to za zwierzę? Kangur. Jak ja ci to rozmnożę, co? Co teraz muszę zrobić? Czekaj, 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 czekaj. To mi zaliczyło, czy nie? A, dobra, wiem, już wiem, co trzeba zrobić. To tyż do adopcji, bo mam po parze zostawić sobie tylko chyba. Nie wiem, no, wydaje mi się, że o to chodzi. Gdzie on będzie żył? Busz. No to trzeba od razu wybieg zrobić. <coughs> Nie chce mi się, ale skoro już scenariusz mi każe, to trzeba będzie to zrobić, prawda? No niestety prawda. Także chodź tu, kangurze rudy. Zobaczmy. Co on będzie chciał w ogóle? Jak cię wypakuję, to co ty chcesz? Jakiś tani ten. Dobra, powiedzmy, że taki. O, i styknie. Teraz damy płot. Tu szybko burz. Ja nie chcę zbyt długo w tym scenariuszu siedzieć, bo on jest po prostu łatwy i chcę go szybko wykonać, żeby się zająć jeszcze dzisiaj czymś innym, a nie tylko tą grą. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo może ta gra ma jakieś ukryte te. Znaczy ten scenariusz ma jakieś ukryte cele dla mnie, możliwe. Przydzielono dotację. Zoo uczestniczące w programie adopcji zaoferowało ci nowe zwierzę. Idealnie. Co to za zwierzę? O, drugi kangur. Luzik. To też trzeba rozmnożyć. Podejrzewam, że da. Trzeba. Dobra. Teraz te kangury pewnie trzeba porozmnażać. Ciekawe, czy jeszcze długo ta gra będzie mnie w ten sposób robić. Czyli masz nowe zwierzę, rozmnóż, masz nowe zwierzę, rozmnóż. Oj, mam nadzieję, że nie. To będzie uciążliwe strasznie. Znaczy uciążliwe jest to, że nie wiesz właściwie, gdzie ten scenariusz ma koniec. To jest jedyne. To jedyne, co wnerwia w tym scenariuszu, nie? Tak to spoko. Ale nie wiesz w zasadzie, ile masz jeszcze na przykład zwierząt do obrócenia. Teraz jeszcze te kangury zostały. No zaraz pewnie zrobię cięcie i po prostu znowu będę leciał na przyspieszeniu. A w dupie to mam tam. Po co? Po co mi gwiazdki, jak ja mam tylko rozmnażać zwierzęta? No totalnie bez sensu. Dobra, cięcie, przyspieszenie, raz, dwa, trzy, pyk.
Słuchajcie, ja się zastanawiam, o co tu właściwie chodziło, bo któregoś zwierzaka mi chyba nie zaliczyło, nie wiem. Bo dopiero jak <clears throat> tak patrzę, siedzę jak idiota, zrzuciłem te kangury do jednego boksu, nie? Siedzę jak idiota, patrzę, mija jeden miesiąc, drugi, mówię, kurna mać, co one się nie parują, jeszcze nie ma rozmnażania, tak nareszcie tak patrzę, patrzę, mówię, kurna. Kangur rudy 1, kobieta. Kangur rudy 2, kobieta. I tak rozkminiam, czy gra mnie w wała zrobiła, czy ja mam je jakoś rozmnożyć, o co tu chodzi? I nareszcie tak patrzę, kurna, o co tu chodzi, co tu zrobić? Może jakiegoś zwierzaka nie mam, może nie wiem, może mam jeszcze jakiegoś samca w tym scenariuszu dostanę. Nie. Po prostu no, w międzyczasie się rozmnożyły te zwierzęta pozostałe, posprzedawałem te, co, no to tam wiecie, ponad te nadmiarowe, posprzedawałem, znaczy posprzedawałem do adopcji, patrzę, scenariusz ukończony, no super. Po prostu super. Twój program rozmnażania skutecznie zwiększył światową populację zagrożonych gatunków. W zoo urodziło się wystarczająco dużo zwierząt, aby inne placówki mogły je od siebie adoptować. Nie chcę kontynuować grę. Na dzisiaj koniec, bo no dziwne, dziwne to było, no ale co ja poradzę, no tak to wygląda i tyle. Ochrona zwierząt. Następny scenariusz na następny odcinek i tam też przeczytam, o co tam chodzi. Na ten odcinek to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.